Hej, cześć, witajcie, jesteście w pierwszym moim odcinku na kanale z Friday Night Funkin'. Dzisiaj będziemy grali moda Sky, czy jakby dziewczyny, boyfrienda lub jej żony, psychofanki bardziej, która chce z nim zostać. Tak słyszałem, nigdy w to nie grałem jeszcze. To jest pierwszy raz, kiedy tego moda pobrałem i chciałbym bardzo zobaczyć, jak on wygląda i te sprawy. Więc zagrałem sobie na hardzie. Jakby mam weak score 284 tysiące, nie wiem, skąd on jest. Nigdy w to nie grałem. I zagram oczywiście na hardzie, bo jesteśmy hardkorami. Bip. Będę próbował oczywiście wam tłumaczyć, co tutaj oni mówią na polski. To trochę zapikselowane jest, ale jak wiecie, to chciałbym powiedzieć, że to nie jest moje nagrywanie, tylko tak ogólnie jest w tej grze tak piksel. Że zadziałało, przemiana zadziałała. Teraz możemy być razem na zawsze, boyfriendzie. Bob, bip, coś tam. O kurde, zmisowałem, o kurde. Ale coś mi nie działają przyciski. Piosenka jest fajna, przyjemna. Słyszałem, że to są trzy fazy i tak jak w Trickiem, tylko w Trickiem są cztery. Dajcie znać w komentarzu, jeśli chcecie, żebym nagrał Trickiego. Bo grałem w Trickiego, ale nie mogę przejść czwartej fazy. Dajcie znać, jeśli chcecie, żebym nagrał cały week.
I tam powiedział bip. O co ci chodzi? Nie chcesz ze mną pójść na randkę lub nie chcesz ze mną chodzić? Bob? Mówi, że jesteś... O co ci chodzi? Mówi, że jesteś w związku. Poczekaj. Jest trochę bardziej wnerwiona. To chyba druga faza. Przepraszam, że tak mówię. Tak dziwnie, ale jestem trochę chory i mam słaby mikrofon, także no, nie jesteśmy najlepszy. Widzę, że ona to już się poci i jest trochę humor jej spadł. O, już się trochę bardziej poddenerwowała. Tak jak anima ma tutaj takie coś na czole, tak jakby, nie wiem jak to określić, takie eleczki w kształcie takiego kwadracika. No to rzuciła mikrofonem. Albo nie, ona da mikrofon, chyba rzuciła nim. Za co? Bip, bup. So. Ta głupia dziewczyna trzyma cię ode mnie z daleka. Bip. O, uśmiechnęła się. Manifestują. Nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. Za bardzo, możecie sobie sami zobaczyć, bo ja nie wiem po prostu. Możecie mi powiedzieć w komentarzu, co to znaczy. Jak to powiedzieć po polsku. Biupo. To znaczy, że twoja dziewczyna już odchodzi na zawsze. Zabieram ją na zawsze, czy coś takiego. Nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. Na zawsze. Będą się serio uczyć tłumaczenia. O kurde, już przemienia się w jakiegoś demona.
W ogóle nie zauważyłem, nie wiem, czy tutaj nie było żadnych title, bo chyba to wszystko skipnąłem, przepraszam was bardzo. I nie tłumaczyłem to wszystkiego. Próbujemy zrobić full combo. Nie jest to specjalnie trudne. Piosenka jest fajna, więc ja się uciszam. O, mamy dobry ending. Pokonaliśmy psychofankę i zabraliśmy dziewczynę do domu, żeby zjeść Wendy's. I to by było w sumie na tyle. Chciałbym jeszcze zobaczyć, czy nie ma tutaj jakichś sekretnych piosenek, bo zazwyczaj są na freeplayu. Ale nie ma, jak widać. Chyba to na serio ostatnia. O, wywaliła mi grę. I udało nam się uratować naszą dziewczynę i siebie samego. I dajcie suba i napiszcie w komentarzach, co mam nagrać, jakie gry, jakie mody. No. Zostawcie suba, lajka i na 5 like, 2 lajki nagrywamy Tabiego.